Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście nazywam się Pan Gremlin, a to jest Gremlin News. Jak jest Gremlin News, to znaczy, że to jest kolejny odcinek nagrywany właśnie na live'ie. I to jest bardzo ważny powód, dla którego warto zostawić subika na moim kanale, bo lecimy już po trzy tysiące subów. No ale dobra, bez zbędnego gadania przejdziemy do odcinka. Jednakże nie czym to, to e, sugeruję oglądać uważnie cały odcinek, ponieważ będzie w nim informacja, jak otworzymy End na tej edycji. Dobra, także bez zbędnego gadania zaczynamy. Dobra, czekaj.
To ja będę podpinał światłowód.
Czyli jest...
Idź na tamte kordy.
Dobra, jest, jest ten. Nie, zaraz pójdziemy.
Tutaj proszę,
Pokażcie mi miejsce zbrodni.
tutaj proszę sprzętem detektywistycznym sprawdzić. Tu, te, te, te furtki.
Daj mi tego, bo nie mam w sobie.
Y, proszę, proszę. Masz sobie seta założyć.
Pan Karol, ósma trzydzieści trzy. Pan Karol, ósma czterdzieści dwa.
Tak, i ósma trzydzieści. I proszę sprawdzić piasek.
Mmm, ósma trzydzieści. Ty, to oni we dwóch działali. Tylko jeden...
No, a sprawdziłeś piasek?
Tak, tak, o ósmej trzydzieści trzy budował.
E. A. No ja czasem nie sprawdzę.
Sansik created sat sent o ósmej trzydzieści trzy.
Tak, tak samo proszę zobaczyć chyba te drzwi. Tak mi się wydaje, że te drzwi.
O, znalazłem następny dowód. Zapraszam.
Czekaj.
Oj, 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 oj.
Tutaj.
Okej.
Oj, tu jeszcze proszę sprawdzić. Ja, ja co prawda nie sprawdzałem. Ten blok na ten
Dobra, ja już jestem.
Ten tutaj u góry.
ten, na którym skaczę.
ósma czterdzieści, czyli... Czekajcie, czyli pewnie jeszcze tu będzie kolejny blok.
Oj, oj, oj.
Bo będzie trzeba...
Sa- Sansika nie ma.
Nie, tutaj nie.
Ajajaj, a szkoda.
Dobra.
Pieczonego ziemniaka da się sadzić.
Ej, Słowik, a mogli wyjść tak.
E, Krystian.
To się mogli tak.
Tak jak mówiłem. Okej. Ale ci, czy by wieśniak tak dał radę sam z siebie?
No nie.
No nie dałbyś sam z siebie tak zrobić.
No.
Czyli oni musieli to zrobić.
No przecież musieli tu postawić sandstone, znaczy ten piasek, żeby one wyszły.
Wieśniak teraz sobie tak lata.
Więc to już jest pewne, że to oni.
No. Czekaj, ale czy... A, bo wieśniak by wyszedł tędy, dobra.
O nie. Gdzie mieszka Sansik? Gdzie... Gdzie mieszka Sansik?
Okej.
Skor, chodź.
Czekajcie, macie jakiś pomysł?
Co się dzieje?
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Co się stało?
Co się stało się?
Jest dwa dolary.
Skor, chodź.
<laughs> O! Kolejne dwa dolary.
I gdzie jest terakota? W sensie, gdzie ją można wykopać?
E, niedaleko od ciebie, tam z tyłu.
To kolejne teraz, nie? Jeszcze dwa dolary mi dasz.
Mhm.
Chodź.
Już nie.
Dobra, idźcie, idźcie, idźcie.
A szkoda.
Ej, Słowik. To chodź.
Dobra, szukamy, szukamy tego.
Ej, Słowik, patrz. A jakby zrobić przed wejściem, nie?
Ej, ale czekajcie, czekajcie, mamy, mamy, bo jak, bo wiecie, ja nie zamknąłem śledztwa.
Tak?
E, idziemy do domu pana Karola, bo ja nie wierzę w...
No tak. Ale tam nie ma nic.
Nie ma nic.
Właśnie. Właśnie byliśmy i sprawdziliśmy to.
Może trzeba, może trzeba lepiej poszukać. Czekajcie, tu macie wyjście, tak?
Mm.
Nie, gdzie macie wyjście? Ja się gubię u was.
Nie, no tam jest wyjście, nie?
Dobra.
Tam jest wyjście, bo tutaj zrobiłem taką nową rzeczkę z kładeczką ładną.
Mhm.
Przecież ja to robiłem.
Ja mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dobra.
Mam dziewięć staków yy, kabla do światłowodu.
Dobra. I co? I to jest posiadłość jego, co nie?
Tak.
To czekajcie, sprawdźmy sobie taką rzecz.
Bo go nie będę prowadził.
Ósma sześć.
Nie, no ja tu nigdzie wieśniaków nie słyszę.
Ósma czterdzieści osiem wchodzili tym wejściem. Ósma czterdzieści siedem, no. Czyli cztery minuty po tym.
Tak. A ja tu nigdzie nie słyszę wieśniaków.
Może są głęboko gdzieś pod ziemią. Czekajcie, bo on ma tu zejście, bo ja wiem, że ma, bo go...
Kroki. Tak, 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 tak. Ale Gremlin, jak sobie odpalisz, wejdziesz sobie w opcję, muzyka i dźwięk, to tam masz takie coś jak pokaż napisy.
Może trzeba szukać jakichś, wiesz...
Więc jak możesz, to odpal to.
Wiesz co, teraz nie będę tego odpalał.
Bo ja to mam odpalone i tego nawet nie słychać.
Okej.
Ani szl...
Okej.
Ani jednej poszlaki po wieśniakach.
Ale czekajcie, czekajcie. Jeżeli oni, albo, bo coś tak, bo wiecie, jeżeli oni, on tu był w stanie dojść w cztery minuty, to Sansik musi gdzieś blisko być.
Co to jest przed nami, skoro są tutaj?
Czekajcie.
Where? A właśnie nie wiem, wiesz ile tam jest zwierząt? Kurczaków i krów?
Powyżej dwudziestu?
Ewidentnie do bana.
Nie, jakiego bana? Przecież nie ma za to bana. Tylko wybijanko.
Ewidentnie do killa zwierząt.
O, akurat Sansik tu mieszka.
No, proszę, akurat światłowód można podpiąć. A my akurat z internetu. O, tutaj proszę zobaczyć w tych klatkach. Panie Gremlin.
No, tak na granicy powiedziałbym. Chociaż nie, no, krów to jest... A nie. Dobra, jest, jest coś na granicy. Ale dobra, szukajmy tych. Tu jest zejście.
Oj, tak, tak. Ale...
Dobra.
Eee...
Oj, nie mam pochodni żadnej.
Ja mam pochodnie, chcesz?
Ej, nie, nie.
Czekaj.
A że jestem tu na dole i tu jest jakieś tajemnicze światełko.
Weźcie, da, y, poratuje mnie ktoś.
Nie, nie ma.
Nie jesteśmy w stanie cię teraz poratować, bo jesteśmy na tym. Na misji.
Nie, tam nic nie ma.
Okej. Dobra. Gdzie oni to mają?
Nieważne, czy coś zabrali, ważne, że byli. Chociaż pomimo zakazu.
A co masz tam napisane na tabliczce?
Że będą te pani na losowe kordy, ale to będzie trzeba jeszcze zmienić, nie?
Ale jest, jest jeszcze inna tabliczka.
Która?
Reszta won.
Ta długa moja, co ja pisałem.
Ale że co dają, dasz wtedy, bo nie pamiętam, co tam było.
Ej, w sumie.
Że mają przewalone wtedy.
A no tak.
Z
To Słowik.
Mm.
uszanowaniem słowik.
Słowik.
Mm, hmm, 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 hmm.
E,
Dobra, to, ale to co byśmy mu zrobili?
to wiesz, co ci powiem, Słowik? To wiesz, co ci powiem, Słowik?
No.
Ja bym, ja bym przed naszym wejściem zbu- zbudował taką maszynę losującą, przez którą jakby się kliknęło guziczek, to światłowód wy, wygenerował sygnał pro, prowadzący do odbiorników, które będą się znajdować w domu Sansika i w domu pana Karola. I wiadomo, co zrobię.
Ale nie, nie żeby im dom, tylko teren. Teren, teren sam. W okolicach.
A T N T działa już? Czy jeszcze nie?
Mm, a zobaczmy, czy T N T w tej chwili działa, bo nie pamiętam.
A masz zapalniczkę? Ja T N T mam.
No to nawet tym. Red, no, weź blok redstone'u, jakby co.
Nie mam.
To zrób... Jezu. Masz patyk chociaż?
Nie no, wiem, że, wiem, że gdzieś jest zapalniczka. Nie mam patyka. Na co mi patyk?
Żeby zrobić redstone'ową pochodnię.
No.
Poczekaj, gdzieś jest zapalniczka. Albo łuk z flame'em. Chodź na chwilę.
Ale wiecie, wiecie co, czekajcie. E, dajcie mi wiaderko z lawą.
Chodź. Nie mamy.
Dajcie mi wi- Jak nie masz wiaderka z lawą? A ty, Słowik?
Normalnie.
No nie mamy.
Ja nie mam.
Chodź. Chodź tu, Słowik. Za mną zapraszam.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ludzie tak biegacie. Ja za wami biegam i co, będę miał później pół odcinka biegającego w poszukiwaniu.
A w sumie tak. Czekajmy za starcem.
No. Wiesz, w moim wieku to już wiesz. <laughs>
O, patrz, patrz co mam w ręce.
No. Daj na chwilę.
<laughs> Jedynie jeszcze tak można zrobić, nie?
Hmm. Ale wiesz co, może dajcie mu... Czekajcie. Hmm, takie ostrzeżonko. Bo wiecie, też nie chcę mu za dużo zniszczyć, bo też nie wiemy, czy oni... Bo to, to się nie zapali akurat przecież.
Płonie ognisko w lesie.
Czy, czy nie chcemy...
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> czy, czy nie chce, czy on nie chce... Czy on tylko pomagał, tak?
Tak, tak, tak. Ale jednemu i drugiemu musi się oberwać.
Ale macie mniej, mniej tych wieśniaków, czy nie?
Właśnie nie wiemy, ale sam fakt, że weszli, no i mają przewalone, a tabliczki są.
To czekajcie, hmm.
Czekajcie, czekajcie.
Takie ostrzeżenie na drzewku ładnie.
Mam pomysł. Czekaj, ja to zrobię z podatkowych.
Tak.
Lecimy za mną. Lecimy, lecimy. Ja mam dużo pieniądzów. Przerywamy program, żeby nadać specjalny komunikat. Drodzy gracze, jak wiecie, e, Nether i End są obecnie zamknięte. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy otworzyli End, będziecie musieli wypełnić dwanaście zadań. Za każde z tych zadań otrzymacie jako cała wioska e, jeden fragment e, portalu do Endu, który później zostanie wybudowany tuż pod świątynią. E, I jeżeli chodzi o ten portal, no to pierwszy kawałek zdobędzie, zdobędziecie, jeżeli na terenie wioski, myślę, że między e, gdzieś świątynią a e, biblioteką, tak, e, bądź może w okolicach spawna, to, to jest kwestia do dogadania, wybierzcie najlepsze miejsce, wybudujecie ogromny pomnik Temidy, bogini sprawiedliwości. E, chciałem, żebyście ją wybudowali. Dostępne materiały to są tylko kamień, bruk, e, andezyt, e, te e, bloki. Także zachęcam was do działania. No i co? Bez zbędnego gadania wracamy do odcinka. Tu, tu.
Ej, Skorson.
Jo.
Podejdź pod galerię.
No kurde, wróciłem przed chwilą.
Więc co ja tu robię za grubasa i, i starca, więc wiesz, ty jesteś młody, możesz chodzić.
Boże.
Dobra.
Mam schorzenie.
Szybciej.
Mam R L S, nie mogę chodzić. Co chcesz?
Chodź na chwilę.
O, ładnie.
Czekajcie, bo pomyliłem piętra. Nie pamiętam, na którym to jest.
To jest myska.
Zobacz główkę Majniego. Patrz, ile możemy zarobić.
<gasps> Damity.
Dobra, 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 dobra.
Ej, ale to jest skonfiskowane z eventu. Nie wiem, czy to może być, czy to jest legalne, nie?
Okej.
Gremlin?
Tak.
A czy główki Majniego są legalne zabranie z eventu?
Nie.
Można, czy nie?
Ale ja mówię w ogóle ten.
Oj, to banda dla Mitera.
Chodźcie tutaj do mnie, proszę.
Jedną główkę zabrał, o nie. Co? I to jest ref czy koks?
Już nieważne, sorry.
A.
Eee, żaden kłopot, Patyson.
Ty jesteś u tego?
Skorson.
Ej, chodźcie chłopaki do mnie.
O. Dobra.
Starzec was wzywa.
Co? O, pieniążki.
Masz, bo Gremlin dużo kupił.
Ej. Wełna?
No chodźcie, chodźcie, potrzebuję więcej miejsca w eku.
O, patrz, kto przyszedł.
Asi przyszedł.
Jest! Sansik! Cześć, San! Czekaj, cześć, Sansik.
Dobra, czekajcie, chodź, chodźcie tutaj do mnie.
Cześć, Sansik. Witaj, kumplu. O nie.
O, Słowik. Czekajcie, e, poproście Sansika, żeby wbił na tego, na Discorda.
Czekaj.
Powiedz, jak już będziesz miał pełne E Q.
Telepatia umysłu. A ty jesteś u pana Karola czy u Sansika?
E, ja mówię, pełny masz?
Już mam.
Gdzie wy jesteście?
Dobra. W sklepie.
U nas w sklepie.
O Boże.
O Boże!
Dobra, lecimy. Wiecie, co chcemy zrobić, co nie?
Ja nic nie zrobiłem.
Cześć, Sansik!
Cześć, Sansik.
Cześć Sansik, cześć kumplu, my best friend.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, nasz przyjacielu?
Eee,
Sansik na, nasz best friend. Sansik K C mamy dla ciebie po sto dolków.
e,
Chodź szybko. Gdzie jesteś?
boję się, okej. Jestem... O, widzę was chyba. Nie, nie wiem.
To zapraszamy pod domek, pod domek
A tak.
<laughs> Pana Karo!
chłopaków.
A, no to pana.
Nie, pod domek chłopaków.
Ok.
I teraz ta muzyczka pod odcinek. Ty, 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 ty. Taka dochodzeniowa. I teraz taki sneaky content na początek.
No.
Cześć mój kumplu, jak tam życie?
O nie. E, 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 e.
No. Czy coś byś
Y,
Co?
nas chciał
y.
Masz ziemniaczka.
powiedzieć?
Masz, masz ziemniaczka.
Tak, tak, spokojnie.
Chcesz nam coś powiedzieć?
Nie zabijemy cię.
E, chcę powiedzieć...
Ej.
Mianowicie e, byłem na akcji ratunkowej z panem Karolem e, wieśniaków, ponieważ był najazd.
Mhm.
I było dużo wieśniaków. Więc, znaczy było pillagerów i nie chcieliśmy, żeby zginęły.
Mhm. A czekaj, a skąd wiedzieliście, że, że wieśniaki tutaj, że tak powiem, mają
Ej, nawet...
Od pana Goliana.
problemy?
Od Goliana, a poza tym tu są jedyne wieśniaki i tutaj był obok najazd.
Serio? Mamy jedyne wieśniaki?
Nie wiem. Znaczy nie, nie macie jedynych, ale, ale na pewno tutaj był najbliższy najazd po prostu.
Nie, bo Neo ma. Neo ma. Czekaj, ja go tepnę. T P... Krystek.
Dobra, już idzie, dajcie mu spokój. Idzie sobie.
No, ja już go chciałem tepać. Już, już miałem.
Jest nowy.
No ale tabliczek też może się słuchać, nie?
No, dobra. Eee, to słuchajcie. Ja osobiście średnio wierzę w tą historię.
Ja też.
Ej, który mnie podpalił?
Ja ziemniaczki jem.
Czemu mnie podpaliłeś?
Nie mam lawy.
Pewnie oczami. Lasery z, z oczu.
<laughs> Tak.
Dosłownie.
E, Patyson nie, nie ma działek. E, wiesz co? Hmm. Chodźcie, pokażemy mu, co zrobimy pierw z domem Karola.
<laughs> To czekaj, już lecę.
I to samo czeka później ciebie, Sansik. Chyba że chciałbyś odkupić swe winy i pomożesz nam.
Pomogę.
I dać po sto dolarów nam.
Nie. Nie no dobra, nie
Mam sześćdziesiąt.
No.
ucierpiliście aż tak bardzo.
Tu, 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 tu. <laughs> Ja już zacząłem, nie? Ja wiem jak wy.
Ale czekajcie, w środku też.
No tak, no to, to, to ty rób w środku.
Eee.
Nam się nie chce.
No ale wiesz, ja później nie wyjdę, więc zostawcie mi chociaż wyjście.
No wiesz, już zabunkrowałem. Chyba że odkopałeś.
No właśnie odkopuję.
Dobra, zostaw już tu. Y, to jest zabezpieczenie w transporcie.
Tak, no generalnie wiecie, my mu tylko ocieplamy. Będzie miał cieplusio, milusio.
Lepsze byłoby ocieplenie lawą, ale...
Ja tylko czekam, aż będzie e, e, ty, czemu mi to zrobiłeś?
Wełna z najlepszego sortu. Z pełnymi atestami. Nadaje się w sam raz.
Dobra. To ja mam tylko jedną na nadzieję, że on się nie wylogował w domku, bo się udusi.
Pff, no to nasz problem.
Nie, spokojnie. Y, Wylogował się, wylogował się gdzieś tam obok was.
Trudno się mówi.
Okej.
Koło nas.
Okay.
O!
<laughs>
Oho, ho, nie, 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 tak nie będzie. No chłop ma huntę. Chłop ma przekichane. No chyba że zapłaci pięćset dolarów. Jak jest napisane na tabliczce.
Coś... E, ale wiecie co? E, żeby było jeszcze zabawniej, e, zostawimy mu tabliczkę, e, że wełna do zwrotu, żeby on jej później nie zaczął sprzedawać.
O nie. Tak.
Tak!
Pomysł na biznes. Ale Gremlin.
Tak?
Wiesz, jak wiesz, że gdybyś od razu to powiedział, nie? To ee, byśmy dali ci to za darmo.
No wiem, ale stwierdziłem, że, że będzie zabawniej.
Ale kto bogatemu zabroni?
Ej, ale poza tym wiesz, później mi podliczysz, ile wydaliśmy i będę miał, wiesz, tytuł odcinka. Wydałem e, tyle dolarków, żeby sprawdzić, co on zrobił.
Y, Słowik to to będzie trzydzieści cztery razy dwa, chyba, nie?
trzydzieści sześć.
No to trzydzieści sześć razy dwa plus dwadzieścia sześć
dwadzieścia sześć.
Czyli mogę napisać sto pięćdziesiąt.
razy dwa, czyli to będzie pięćdziesiąt dwa i trzydzieści sześć razy...
Ej, dobra, zostaw mi trochę magii YouTube'a. Wiesz, Nitashi też mówi, że no kopał dwadzieścia godzin, tak, a tam wiesz, w pół godziny to, to zrobił, tak?
Czekaj.
Albo w odwrotnych.
Odbieram konto. E... Oj, chyba wełny mi zabrakło.
Ja mam e, jakby co jeszcze parę staków. Proszę bardzo.
No to panie Gremlinie, za chwilę podejdziemy. O, teraz już nie mam. Oj, tu jestem. Halo?
A, okej.
Co tu tyle osób?
<laughs> No wiesz, jak się dowiedzieli, że można komuś zrobić ocieplenie.
O, cześć Gremlin. Y, sypniesz tam trochę?
Tylko wiecie, żebym ja miał później wyjście stąd.
O. No to, to oni. Ja robię dach. Ocieplam. Słowik.
Co?
Dawaj, zakładamy firmę ocieplającą domy.
Czekaj, co?
No. Dawaj, zakładamy firmę, firmę ocieplającą domy.
Okej.
Paliwa, domy. No, który mnie tymi jajami rzuca? Za chwilę jaja mu zrobię.
E, dobra.
Jak, jak go tepnę gdzieś.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra.
Ale jak się skończy wełna, zawsze można biec do głównej sortowni. Ej, idź w tamtą sobie. A czy ty możesz wyjść?
Okej.
Jezu, przeszkadzają trochę ludzie.
No, no podcho- pod, podejdą ci, podejdą ci, za chwilę ich tepnę gdzieś i będzie.
No to wiesz, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. <laughs>
Łatwa sprawa.
Czekaj, a ty, Sansik, nie miałeś pomagać?
No, nie wiem, bo nie dali mi wełny.
Oj, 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 oj.
A?
Wełnę w rękę i jedziesz.
Dobra, dobra.
A masz gremlin jeszcze? Nie no, gremlin tu już zostaw, jest ocieplone.
E, no a z której strony jest większy?
Tylko do góry.
A, tu trzeba jeszcze. No dobra.
Jeszcze tu trzeba tylko.
To ci wiesz, ja chcę tą całą wełnę wydać już, wiesz, już skoro tyle kupiliśmy, tym bardziej on będzie miał i tak ją do zwrotu.
A to daj mi z dwadzieścia jeszcze.
A czekaj, tu masz. Ja ci chyba co innego wrzuciłem.
Zużyłem to, co dostałem.
Nie wełna rzuciłeś.
Co?
Zużyłem to, co dostałem. Proszę więcej.
Okej.
O, sześćdziesiąt cztery aż.
No ja mam już tylko trzydzieści, więc wiecie.
Ojej. Tutaj. Czekaj, tutaj jest ładnie.
Tyk, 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 tyk.
Oj, oj, jeszcze tu od dołu nie jest. Kontrola budowlana musiała przejść.
Kontrola jakości, tak? Okej.
Tak, tak. Ja to jeszcze płotek może mu zrobimy, co? Jak tyle wełny zostało.
Ale no, wygląda całkiem ładnie. Chociaż tu się trochę u... zrobiła ta jakby buźka. <laughs> Nie no, zostawmy to już. Zostawmy to tak, jak jest. Ale patrzcie jak ten, jak Sansik szybko się, się rozpruł i wiesz, od razu sprzedał kolegę w zbrodni. Pomoże, pomoże, tylko nie róbcie mi krzywdy.
Ja tu mam zaraz dowody, znajdę, że postawiony był baner z najazdu.
Tabliczka już jest.
Dzisiaj.
Ja ten baner z najazd, baner widzę nawet.
O! Gdzie?
Bo nawet on jest u tego.
Eee, u Karola jest.
Ale jeszcze mam swój,
No.
A.
który postawił mi on.
Logiczna tabliczka.
Ej, ale ja, ja kupiłem e, ten, ja kupiłem e, wełnę i, i wam ma zwrócić?
Do zrozumienia.
Co to, co, co to jest za scam?
Ale tylko, a my, my, my tylko mówimy, że do zwrotu i pozdrawiamy, tak? Cieplutko.
Dobra, niech będzie. To jak widzicie, ekipa dochodzeniowa ocieplająca zakończyła swoją robotę. Jeżeli chcielibyście więcej tego typu odcinków, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Zostawcie oczywiście łapkę w górę jeśli, i subika, jeśli jesteście nowi, bo lecimy po trzy tysiące subów. Póki co ja dziękuję wam za dziś. Trzymajcie się. Cześć!